Witam Was bardzo serdecznie. Zgodnie z obietnicą będziemy wyjeżdżać baterię w rowerze do końca. Mamy dwie kropeczki, więc powinno pójść łatwo. Ja już dzisiaj troszkę rano przejechałem do sklepu i z powrotem, więc mamy przebieg 25 km. Niestety nie będę mógł filmować w czasie jazdy, ponieważ kamerka do tego typu rzeczy jeszcze do mnie nie dotarła. Kręcę niestety materiał tabletem. W związku z tym zrobimy przerwę, ja sobie pojadę i odezwę się do Was, jak bateria się skończy. Wtedy pojedziemy dalej. No to do usłyszenia. No tak, minęło jakieś 10 minut może. Licznik dobił do 30 km. Ja, jak widzicie, i tak lekko dyszę. Piękne mamy okoliczności przyrody. Tak nawiasem mówiąc, jesteśmy w okolicach cały czas miejsca, w którym aktualnie mieszkam. To ja staram się nie odjeżdżać dalej od komina. Tu samochód, rower spowodował wypadku, zanim ruszę. Tak by kiedy bateria wysiądzie, no nie miał zbyt daleko pedałować lub iść do bazy, że się tak wyrażę. Co pokazują wskaźniki? Wskaźniki pokazują tutaj jedną kropeczkę, to jest bezpośrednio na baterii, na tak zwanym komputerze pokazuje aż 3 kreseczki, czyli 3/5 baterii do dyspozycji. Przy czym, tak jak powiedziałem, kiedy jadę, to to oczywiście pokazuje, że tej energii jest jedna kreska. I jestem skłonny przypuszczać, że to jest więcej, bardziej prawda niż to, co pokazują te wskaźniki na postoju. Natomiast przejechałem 30 km, a więc ten przebieg minimalny deklarowany przez producenta roweru został wykonany. Maksymalny szacują na 40 km, a więc jeszcze około 10. Zobaczymy, czy wystarczy. No oczywiście jedziemy z minimalnym obciążeniem, czyli rower wiezie tylko siebie i mnie. No tak nie będzie w czasie wyprawy. Niestety rower będzie musiał pociągnąć jeszcze dodatkowe kilkadziesiąt kilogramów. No dobrze, na razie kończę. Jeszcze zachwycajcie się widoczkami.
I ruszam dalej. Na razie, cześć. No i witam po raz trzeci. Stan licznika, nie wiem, żeby było widać. Zaraz, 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 zaraz. No dobrze, widać, nie widać. Uwierzcie mi, jest 36 km. 36 km i wspomaganie umarło. Tutaj wskaźnik baterii pokazuje migającą jedną kropeczkę, czyli 0. Natomiast co ciekawe, wskaźnik na komputerze pokazuje dwie kropeczki, że tyle prądu jeszcze jest. Nie działa nawet tryb prowadzenia, czyli tego prądu nie ma już nawet na takie wspomaganie. To jest taki tryb, kiedy idziemy 5 km na godzinę i maksymalnie rower w tym momencie pomaga nam to robić do prędkości 6 km na godzinę, po prostu nas popycha. Bardzo ciekawa i mądra funkcja do pchania, jeżeli gdzieś trzeba po prostu rower prowadzić, a nie na nim jechać. 36 km. Co ja o tym sądzę? No zważywszy, to znaczy na pewno nie można zarzucić producentowi, że jakoś perfidnie kłamie w swojej dokumentacji, bo deklaruje przebieg minimalny 25 km, maksymalny 40, a więc jesteśmy jak najbardziej w tym przedziale. Zważywszy oczywiście na to, że rower jest obciążony minimalnie, czyli właściwie tylko rowerzystą. No rowerzysta na rowerze jest zawsze, więc trudno tego obciążenia uniknąć. No to jest to taki średni wynik. Przy czym warto byłoby tutaj powiedzieć, jak ja z tego korzystam. No słaby ze mnie rowerzysta i to wspomaganie jest dla mnie kluczowe, bym ja w ogóle mógł poruszać się na rowerze. W związku z tym korzystam. Korzystam dosyć mocno. Oczywiście w tym teście nie próbowałem po prostu katowania tego na cały czas maksymalnym wspomaganiu. Używałem go tak, jak potrzebowałem, by po prostu jechać. Tak więc wiemy już, że mogę zakładać, że z pełnym obciążeniem będę w stanie zrobić około 30 km.
No pewnie będzie huczało, bo jest wiatr, jeszcze samochody. No ale tutaj mi się skończyło, tu się zatrzymałem i tutaj kręcę. Więc muszę zakładać, że to będzie 30 km, bezpiecznie 25. Teraz zobaczymy, ile zajmie ładowanie baterii, bo chcąc przejechać powiedzmy te 50-70 km dziennie, trzeba byłoby doliczyć dwukrotne ładowanie baterii, czyli tutaj producent, o ile dobrze pamiętam, deklaruje, że 80% baterii można uzyskać w ciągu 2 godzin, czyli doładowując ją dwa razy po 2 godziny, to są 4 plus 4, 5 na jazdę w ciągu 9 godzin, odpoczywając 4, można przejechać 90 km, więc wydaje mi się, że jest to dobry wynik, o ile tylko nie będzie problemu z ładowaniem baterii. Czy jestem zadowolony? Nie jestem zawiedziony w ten sposób. To znaczy, pewnie, że zawsze gdzieś tam się chciałoby się wierzyć, że producent zaniżył dane, a nie je zawyżył. No myślę, że podał je rzetelnie. Rzetelnie. Rower jest ciężki, a więc pchanie go jest dosyć kłopotliwe. Do tego tutaj będzie przyczepka, która będzie ważyła, przypuszczam, około 30-40 kg. Dokładnie to się okaże, kiedy wszystko będzie zapakowane i będę mógł to zważyć. No i właściwie tyle. A pewnie niektórych z Was będzie interesowało, czemu ze mnie taki marny rowerzysta. Na co mi to wspomaganie? Ludzie na rowerach robią po 150 km dziennie, na normalnych rowerach, ze sprzętem, no i żyją. Ja mam nadzieję, że też tak kiedyś ze mną będzie. Niestety, no muszę, że tak powiem, się nieco zrehabilitować, tak? Rehabilitacja. Nie, że odpokutować winy albo się ich pozbyć, tylko wzmocnić organizm. Jestem po ciężkiej chorobie, ale to temat na inny materiał. Może ten pierwszy już na starcie. Dlatego rowerzysta ze mnie marny, niestety. Podróżuję w takich butach i tylko w takich mogę. Niestety nie jestem w stanie założyć innego obuwia.
I tak właśnie mam zamiar ruszyć na tą wyprawę. Tak jak powiedziałem, dla ciekawych szczegółów będzie pewnie materiał, w którym opowiem nieco więcej o sobie, kim jestem, dlaczego jadę i co się będzie działo dalej. Tyle teraz na temat roweru, jego napędu elektrycznego. Będę dzisiaj jeszcze nagrywał materiał pokazujący mój ekwipunek i z pierwszego próbnego biwaku jeszcze na terenie ogródka przydomowego. Dziękuję wszystkim i do usłyszenia.